Dlaczego po duchowym przebudzeniu tak wielu ludzi, zwłaszcza w dojrzałym wieku, traci motywację do działania? To zjawisko bywa zaskakujące, szczególnie wtedy, gdy przez całe życie kierowaliśmy się planami, ambicjami i obowiązkami. Ale czy to naprawdę kryzys? A może zaproszenie? Zaproszenie do wejścia na nowy poziom świadomości, gdzie to nie potrzeba robienia wyznacza kierunek, lecz głębsze bycie, gdzie zamiast pędu pojawia się cisza, a w tej ciszy może zacząć się najważniejsza podróż twojego życia. Bazując na ponadczasowej mądrości buddyzmu, przyjrzymy się temu zjawisku z innej perspektywy. Pokażemy, jak stan, który na pierwszy rzut oka wygląda jak wypalenie, może być tak naprawdę przełomem i jak to, co wcześniej wydawało się końcem, może okazać się początkiem czegoś znacznie większego. Jednym z najczęstszych i zarazem najbardziej zaskakujących skutków duchowego przebudzenia jest rozpad tożsamości, którą budowaliśmy przez całe życie.